Cześć, jestem Kasia, jestem przewodniczącą Samorządu Studenckiego Wyższej Szkoły Zarządzania i Psychologii w Poznaniu. Jestem także studentką pierwszego roku psychologii, która została w tym roku otwarta tutaj w uczelni. Chciałabym Was bardzo serdecznie do nas zaprosić, ponieważ sama jestem zaskoczona, jak, przyjaz- jak przyjazna i miła atmosfera tutaj panuje. Uczelnia jest bardzo otwarta na nasze, Wasze propozycje. E, Także my jako samorząd jesteśmy e, otwarci na to, co, co Wy proponujecie, na Wasze pomysły, na wszelkiego rodzaju integracje. E, Wykładowcy są świetnymi ludźmi, praktykami, którzy są zawsze bardzo chętni do pomocy i do opowiadania. Często zdarza się tak, że zostajemy chwilę po zajęciach, bo nie możemy się z wykładowcą nagadać. E, Więc myślę, że powinniście sami spróbować i przyjść do nas.